Czy w ogóle myślisz, bo wcześniej mówiliśmy o wojnie, ale czy w ogóle Putin może zaatakować nasz kraj?
Stany straszą, że będzie duża ofensywa rosyjska na wiosnę. A ta zmiana jest oczywiście bolszewicka i będziemy bardzo mocno protestować. Może są źli, ale chociaż laptopa nam kupili, to warto na nich zagłosować. Myślę, że są ludzie, którzy się sprzedadzą za laptopa.
I nie masz. I czy to nie jest takie złodziejstwo w biały dzień? No bo czy w ogóle jest jakaś szansa? Jak można tego dokonać, żeby obalić rząd?
Po to właśnie jestem w polityce, żeby obniżać, upraszczać podatki i deregulować te przepisy, odbiurokratyzowywać.
Czy ty w ogóle miałeś jakąś kontrolę z UOKiK-u? Laptopy
Może kradną, ale się dzielą. No i co teraz powiemy ludziom? My wam emerytury nie wypłacimy, no bo ZUS to piramida finansowa, sami sobie oszczędzajcie na emeryturę. Jak ludzie...
Myślisz, że jest szansa, żeby kiedykolwiek politycy odpowiadali za coś karnie? No bo też...
No, oczywiście, że pójdę, jeżeli dostanę wezwanie. Każdy ma moralny obowiązek ojczyzny, natomiast...
Cokolwiek robisz, rób to w dobrym stylu. Lancerto, partner biznes misji.
Partnerem odcinka jest Hokomo, producent domów modułowych. Wejdź na hokomo.pl i wybierz swój wymarzony dom.
Fit Group. Nowoczesne kamienice gwarancją przyszłości.
Partnerem odcinka jest firma b2bhello.com, dostarczająca wysokiej jakości lidy sprzedażowe. Chcesz dowiedzieć się więcej? Wejdź na b2bhello.com. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Cześć Sławku, widzimy się ponownie. Bardzo miło, że mogę u Ciebie gościć.
Cześć!
Sławku, nie będę przedłużał, bo dużo mam tematów do Ciebie, więc chciałem Cię zapytać, według mnie, w mojej ocenie, o najbardziej niesprawiedliwy podatek, który mamy dzisiaj, czyli składka zdrowotna na JDG. Wiem, bo sam na niej byłem, przeszedłem na ryczałt też między innymi dzięki Tobie i dziękuję za pomoc, ale no, rekordzista Polski, mam zapisany, współwłaściciel dużej firmy technologicznej, płacił obowiązkową składkę na NFZ w wysokości ponad 100 tysięcy złotych miesięcznie, gdzie ona jest obowiązkowa i niezależnie od kwoty daje takie samo prawo do lekarzy. I tak sobie porównałem, że jakieś prywatne abonamenty masz, nie wiem, za 200, 300, za 600 to jesteś już taki VIP, że oni ci gwarantują do 12 godzin wszystkich lekarzy specjalistów, nie? Tutaj płacisz 100 tysięcy i nie masz. I czy to nie jest takie złodziejstwo w biały dzień? No bo jak inaczej nazwać?
Tak, czy ktoś płaci 100 zł tej składki, czy 100 tysięcy, dostaje ten sam kij do walenia w szybę, żeby dostać receptę ze skierowaniem do lekarza specjalisty tam za 3 lata. Jak trafi do szpitala, będzie leżał na korytarzu w tym samym łóżku. To jest podatek tak naprawdę, a nie składka i należy starać się go minimalizować. Ja nie do końca wiem, czemu jeszcze ludzie płacą tak wysokie składki. Wystarczy przejść na jakąś spółkę z o.o. czy komandytową i problem znika. Więc być może tam są jakieś inne problemy przy tej działalności, czy jakieś inne sytuacje, ale normalnie się nie powinno płacić tak wysokiej składki. Trzeba jak najszybciej się przekształcać.
No, czyli jak ktoś jest na JDG i jest to
Nie powinien być na JDG najprawdopodobniej.
nie powinien być. Okej, no ale czy w ogóle myślisz, że jest szansa na zmianę tej składki? No bo ja na przykład nie miałem kosztów, jak mi doradzali, że mi jest niepotrzebna spółka w zasadzie, no bo wiesz, z mojej działalności tutaj, więc jak ja miałem nieraz zapłacić, to też mówię, no kurczę, No boli, co zarobisz, to jak ktoś powiedział, że prawie 60% wszystkiego oddajesz, nie?
No to zależy, jakie będą rządy. Gdybym miał na to jakiś wpływ, to oczywiście bym przywrócił stary system, że składka jest oczywiście ograniczona i równa dla wszystkich przedsiębiorców, a nie zależy od dochodu.
Ale nie słyszałeś o jakichś planach, że ktoś wie przynajmniej w rządzie, że to jest absurdalnie i jakby no chore.
A oni chcieli tak zrobić i zrobili właśnie to, co chcieli. Więc z ich punktu widzenia wszystko jest w porządku.
Dramat. To jest w ogóle szok. A no to chciałem Cię zapytać, no bo na początku wspomnieliśmy, że te małe firmy już upadają niestety i to się tak mówi, że z jednej strony też miało nie być, ale no szczególnie właśnie w tej gastronomii, szczególnie w jakichś takich firmach, gdzie są duże koszty takie obsługi, lokali i tak dalej. I czy Ty masz jakiś pomysł, jak zrobić, żeby no nie zabijać polskiego biznesu, bo jak się to widzi, to tak jakby takie małe firmy miały być celowo zamknięte, zabite, bo no są firmy, które nawet w moim mieście, opowiadałem, z, wiesz, stuletnią tradycją, firmy rodzinne z wielu pokoleń i dzisiaj <laughs> niestety muszą się zamknąć, bo ich nie stać na... Być może ta działalność się zmieniła, nie jest już taka atrakcyjna i trzeba się przebranżawiać, ale mimo wszystko, czy nie powinniśmy jako kraj ratować tego polskich firm, które gdzieś tam motorem napędowym są dumą naszą?
Nie jestem za tym, żeby państwo wspierało jakieś firmy. Chciałbym tylko, żeby im nie przeszkadzało, bo one sobie wtedy bardzo dobrze poradzą. Problem jest taki, że właśnie te podatki, składki, regulacje dotyczą głównie małych firm, duże sobie z nimi radzą bez problemu, przez co mają nieuczciwą przewagę konkurencyjną. Jeżeli przestaniemy przeszkadzać małym firmom, to one sobie bez problemu poradzą z dużymi, są dużo sprawniejsze, dużo szybsze, dużo bardziej kreatywne, więc przedsiębiorcy sobie poradzą, tylko żeby państwo im nie przeszkadzało.
No u nas nawet słynny Roman Kluska, z którym też rozmawiałem, też mówi, że najważniejsze są deregulacje. Chciałem Cię spytać, czy jest szansa na te deregulacje, czy jak Ty dojdziesz też do władzy, jest szansa, że będziemy mieli jakieś dla przedsiębiorców deregulacje, bo chyba jesteś jedynym kandydatem, który jest taki przedsiębiorczy, ma firmę i jest dużym
Oczywiście, że tak. Po to właśnie jestem w polityce, żeby obniżać, upraszczać podatki i deregulować te przepisy, odbiurokratyzowywać gospodarkę, żeby nie było tak, żeby zrobić cokolwiek, trzeba mieć papierek, pieczątkę, zgodę jakichś urzędników. Przedsiębiorcy powinni zająć się robieniem biznesu, a nie tonięciem w setkach papierów. Więc tak, da się znacząco odbiurokratyzować naszą gospodarkę. Jak tylko będę miał taką możliwość, to to zrobię.
Bo trzymamy kciuki i chyba wszyscy przedsiębiorcy na to czekają, bo naprawdę jest to potrzebne, no bo dają pracę, tak? My dajemy pracę innym, więc jakby no głupio i smutno widzi się, jak firmy, które no, mają wiele lat, muszą się zamknąć i wiesz, no, zwalniają ludzi, ci ludzie no, też tracą pracę, więc wszystko jakby się wali. No dobra, ale poruszyliśmy jeszcze tą opiekę medyczną i chciałem do tego tutaj wrócić dzisiaj do służby zdrowia. Ostatnio się dowiedziałem, że no też nie chce mi się wierzyć, ale czy ty też się z tym spotkałeś, jak lekarze leczą, że czasami nawet szpital od góry jest właśnie jakiś dyrektor, który sam decyduje od firmy, jakie mają być leki na oddziale, czy ma być leczone i czy to nie jest tak, że nawet gdzieś w szpitalach, że specjaliści mają płacone za ilość zabiegów, a nie za godziny pracy na przykład, co może powodować, że no nie wiem, trafisz na oddział, a mówię, a to pana ciachniemy, bo wiesz, już mówię, to jest absurdalne, pewnie się tak nie zdarza, no ale...
Kompletnie nie znam się na zarządzaniu szpitalem, więc nie wiem, który system jest lepszy, przepraszam.
Okej, dobra, no to idziemy dalej.
Już mówiliśmy o tych pieniądzach na wybory, ale też słyszałem o tym, że właśnie partie płacą influencerom, aby promowali partie, często ogromne sumy. Martwi mnie to, bo to też idzie z naszych podatków. I czy ty słyszałeś już, że takie jakby no przed wyborami to jest naturalna praktyka, może nawet wiesz, jakie to mogą być rzędu sumy, bo ja już słyszałem, że za jedną kampanię mogli zapłacić nawet ponad 200 tysięcy, no to jest szok.
My obsługujemy wielu influencerów czy celebrytów, ale akurat nie takich, którzy współpracują z rządem. A nawet gdybyśmy tak mieli, to i tak bym nie mógł ujawnić żadnej informacji dotyczącej finansów, więc wolałbym się na ten temat nie wypowiadać.
<laughs> Chciałbym jakby... Wiem, ale no to poza takimi, czy wiesz w ogóle, jakie to mogą być sumy z rządu, z partii rządzącej?
Domyślam się.
No to czy to są w milionach?
Wysokie to są kwoty.
Naprawdę szok, nie? Że jak mamy mieć sprawiedliwe wybory, jak one nie są sprawiedliwe. I odnośnie tych wyborów znowu, czy po wyborach myślisz na zmianę na przykład na JOW-y, które były gdzieś słynne, albo na to, no, że dzisiaj jak będziesz na jedynce, to choćbyś nie <laughs> wiem jak był, ale z jakiejś partii, to wchodzisz. No jak to ma być demokracja?
Chyba że partia nie przekroczy 5%. No ludzie tak mają, że głosują na pierwsze miejsce, a nie na ludzi, którzy są tam dalej. Żeby wprowadzić JOW-y, trzeba mieć większość konstytucyjną. Na razie jej nie mamy i szybko mieć nie będziemy. Gdybym miał większość konstytucyjną, to w ogóle bym mnóstwo rzeczy zmienił i te JOW-y to nie byłyby największym i pierwszą rzeczą do wprowadzenia, bo jest dużo innych, które należałoby zrobić. Więc w obecnym systemie nie ma mocy, żeby go zmienić. Tak więc nie jest to rzecz, która mnie zajmuje. I myślę o rzeczach, które można zmienić.
Okay. A czy jest coś, co może spowodować, że możemy obalić rząd? Czy w ogóle jest jakaś szansa? Jak można tego dokonać, żeby obalić rząd?
Obalić rząd. Bardzo ważna rzecz jest taka, że jeżeli ktoś ma siłę do tego, żeby obalić rząd, to być może po prostu powinien to zrobić. A jeżeli nie ma takiej siły, to na pewno nie powinien mówić o obaleniu rządu, bo jeszcze go zatrzymają za próbę. Więc to są raczej rzeczy, które się robi, a nie o nich mówi.
Okej, no to nie poruszamy ich. Niech one zostaną tajemnicą. Dobrze. Czy jak się dzisiaj spotykasz, właśnie nie powiedziałeś, że ten JDG też nie powinni ludzie na nim być, ale czy w ogóle słyszę o tym, że etat umiera? Czy przyszłość będzie wyglądała tak, że będziemy pracować tylko na przykład na B2B dla firm i nie będziemy mieli etatu?
Nie, po ostatnich zmianach to wszystko zależy od tego, ile kto zarabia. To nie jest tak, że nikt nie powinien mieć JDG. Jak ktoś zarabia tyle, że płaci 100 tysięcy składki zdrowotnej, to nie powinien mieć JDG, ale wielu ludzi powinno je mieć, zwłaszcza na ryczałcie. To nie jest też tak, że etat czy umowa zlecenie umierają, no bo po ostatnich zmianach dla niektórych przedziałów dochodowych umowa zlecenie czy o pracę wcale nie jest taka niekorzystna względem JDG, zwłaszcza że pracodawcy często mają różne ulgi podatkowe za to, że zatrudniają ludzi na umowie o pracę, więc sprawa nie jest zupełnie jednoznaczna. W obecnych przepisach nie ma mowy o śmierci etatu.
No to jest też pozytywne, bo wiele osób jednak pisze, że wiesz, no mimo wszystko jak jesteś na etacie, jak kobieta, nie wiem, planuje zajść w ciążę i tak dalej, to jest mimo wszystko dzisiaj jakaś tam korzyść, nie?
Dlatego mówię, są korzyści, wszystko zależy od indywidualnej sytuacji, od tego, ile ktoś zarabia. Im ktoś zarabia więcej, tym bardziej raczej nie powinien być na etacie.
Mhm. No to o tych zarobkach może więcej. Czy ty w ogóle miałeś jakąś kontrolę z UOKiK-u? Bo to jest też pytanie od widzów, bo coraz więcej osób pisze, że pojawiły się coraz większe kary za to na przykład jak na social mediach nie oznaczysz, czy post jest sponsorowany, a czasami ktoś mówi, ale przecież ma tam wstawkę tylko z ekranem sponsorowanym, a nie co wywiad. Jak to w ogóle ocenić? Czy w ogóle da się jakoś bronić, czy to nie jest szukanie pieniędzy? Bo jak dostajesz karę, nie wiem, 100 tysięcy czy 200, bo nie oznaczyłeś ptaszka jakiegoś, no to wiesz.
Ja nie mam żadnych postów sponsorowanych, ani nie wchodzę w żadne takie współprace, więc sprawa mnie w ogóle nie dotyczy.
Ale jakieś klienci twoi w ogóle, czy gdzieś nie mieli jakichś problemów?
Ale ja zajmuję się podatkami. Wiem, że niektórzy influencerzy dostają pisma z UOKiK-u, natomiast ja nie dostałem, no bo ja nie jestem takim influencerem, że będę teraz gdzieś garnki czy cokolwiek promował na Instagramie swoją twarzą. No nie zgadzam się na tego rodzaju współpracę, nie promuję żadnych firm, sprawa mnie w ogóle nie dotyczy.
Mhm. Aczkolwiek no bardzo dziękuję, bo jesteś bardzo aktywny w mediach, na przykład słynna tutaj recepta, jak przyjdą kontrolować telewizory, a ty możesz mieć tablicę do pisania, jest mistrzowska i to jest też taki tip. Tutaj zapraszam już do TikToka, do Sławka, bo...
No to żart jest oczywiście, no bo ta tablica <laughs> nawet tam wisi. Jak piszę czasem po tej tablicy na TikTokach, ludzie często się mnie pytają, czemu marzę po telewizorze. No to nagrałem filmik, że to nie jest telewizor, to jest tablica. No i kontynuując ten żart, właśnie powiedziałem, że jak przyjdzie kontrola, to można powiedzieć, że to jest tablica, a nie telewizor. No ale wiadomo, że w życiu takim prawdziwym to bym nie próbował przekonać w ten sposób kontrolerów.
<laughs> Okej. No to powiedz mi, bo mówimy o tych różnych absurdach, ale też ostatnim też absurdem i trochę wspomniałeś, ten zakup laptopów. I jak to jest w ogóle, że państwo dzisiaj znajduje pomysł zakupu laptopów? Czy to nie jest tak, że znowu ktoś powinien zarobić? Mówię, że były różne afery z respiratorami, no bo dzisiaj, jak ja znam dzieci, ty też znasz i pewnie znajomych, tam nie ma osoby, która jest i nie ma komputera, nie? My rodzice już dawno zakupiliśmy, bardzo to jest jakiś margines. Nie sądzę, żebyśmy musieli czwartoklasistom dawać wszystkim laptopy i nikt tego chyba nawet nie zbadał, nie?
Tak, uważam, że większość dzieci ma dostęp do komputera, często nawet za duży. Po tych 2 latach tej pseudonauki zdalnej to chyba w prawie każdym domu jest komputer.
Tak, były zbiórki przecież na laptopy, jak ktoś nie miał i tego.
Tak, bo gdyby nie było, to jak ten ktoś skończył szkołę, kiedy ona była zdalna. Więc wydaje mi się, że ludzie mają laptopy. Teraz dostaną nowe, nie wiem, czy będą z nich korzystać. To jest olbrzymie marnotrawstwo.
Może na Olixa trafią. <laughs>
No nie wiem, co to będzie, ale to na pewno będzie olbrzymie marnotrawstwo. Nawet jeżeli ktoś będzie korzystał z tego laptopa, bo okaże się, że jego jest słabszy, no to nie będzie się tam przecież uczył. Będzie grał, internet będzie przeglądał. No do nauki już ma...
No ale skąd taki pomysł w ogóle? Jak politycy mogą wpaść na tak absurdalny?
Wybory idą. Jak idą wybory, politycy wpadają na najbardziej absurdalne sposoby przypalenia pieniędzy i kupienia sobie głosów.
No to jest chyba...
W ilu rodzinach będzie taki dialog? No ale może są źli, ale chociaż laptopa nam kupili, to warto na nich zagłosować. Myślę, że są ludzie, którzy się sprzedadzą za laptopa.
No może tak być, może tak być. Nie myślałem z tej strony, ale rzeczywiście jak powiedzą nadają, no to będziemy mieli 4 laptopy w domu, nie?
Może kradną, ale się dzielą.
No tak, kolejny pomysł tutaj nieruchomości. To z drugiej strony premier właśnie zapowiada taki projekt, że mają ograniczyć nabywanie lokali. Teraz już ograniczyli do jednego rocznie, jeśli masz chyba 5 mieszkań, I żeby były dostępne mieszkania dla każdego. I moje pytanie jest, co w ogóle o tym sądzisz? Bo z jednej strony nawet jak ograniczam przy dzisiejszych cenach, to i tak przeciętnego Kowalskiego nie stać na kredyt hipoteczny dzisiaj, nie stać i mówimy, i wszyscy o tym mówią, że ceny nie będą raczej spadały. Czy to coś zmieni? Bo to niby ma ograniczać fundusze duże. I się zastanawiam, czy fundusz, nie wiem, gdzieś tam rozmawiając z nim, może już na etapie dewelopera wejdzie w jakiś współudział, powie, że z własnością i nie sprzedaje. Czy nie znajdą ci najwięksi zawsze obejścia na ten przepis? A trochę ci, co nie wiem, byli mali, nie wiem, pracowałem, chciałem coś dokupić, się skończy, no bo
Wszystko zależy od kształtu tych przepisów, no ale wyobrażam sobie, że fundusz zamiast kupić blok, to sobie założy spółkę córkę i wybuduje sobie blok. To będziemy też bronić budowania bloków. Tak? Mieliśmy chyba zwiększać liczbę mieszkań, a nie zmniejszać, więc duzi to obejdą. Zresztą te przepisy nie są robione przeciwko funduszom. Co to za fundusz, że musimy go blokować na poziomie 5 mieszkań? To jest robione przeciwko polskiej klasie średniej, przeciwko ludziom, którzy już trochę zarobili, chcieli mieć jakiś dochód na przykład na emeryturę i poszli w kierunku nieruchomości, a nie akcji. No i co teraz powiemy ludziom? My wam emerytury nie wypłacimy, no bo ZUS to piramida finansowa, sami sobie oszczędzajcie na emeryturę. Jak ludzie próbują oszczędzać właśnie tymi mieszkaniami, to nie, też nie możecie, blokujemy wam tą możliwość. To co oni mają zrobić? Przy 20% inflacji pieniądze na koncie mają trzymać, czy kupić akcje na polskiej giełdzie, które tam od 10 lat w ogóle nie chcą urosnąć. Więc to jest bardzo szkodliwa regulacja, która zmniejszy, a nie zwiększy dostępność mieszkań.
ja się też zgadzam i rzeczywiście no ci ludzie przecież co kupili, bo ludzie mają zarzuty, a jak masz dwa mieszkania, to oddaj, nie? Trzy, podziel się, a z drugiej strony przecież te osoby ciężko pracowały. Ja sam wiem po sobie, będąc w korporacjach po nocy, wyjazdy służbowe, poświęcenie rodziny, sam wiesz, jak pracujesz, jeździsz po całej Polsce, to jest ogromne poświęcenie i jakby nagroda za ciężką pracę, której i tak płacisz podatki, więc jak mogą ci później narzucać właśnie tak jak mieli, czy ten katastralny, czy jakiś inny, żeby no, wyniszczyć według mnie klasę średnią, bo ja ciężko pracowałem dla tego kraju, tak, płacąc podatki na ten kraj, na ten rząd i nagle dostajesz takiego strzała, że o nie, nie, to już masz za dużo, musisz się oddać i niestety dużo ludzi to popiera, nie?
Tak, ludzie nie rozumieją niestety rynku nieruchomości. To jest bardzo duży problem. No a ta zmiana jest oczywiście bolszewicka i będziemy bardzo mocno protestować.
Myślisz, że wrócą te czasy, że będzie stać Polaków na mieszkanie, nie wiem, może absurdalnie zacznie znowu rząd budować za darmo, jak kiedyś były bloki z płyty, się dostawało, bo nie <laughs> będziemy tacy biedni.
Jestem przekonany, że mamy potencjał do tego, żeby każdego Polaka było stać na dom, 2 samochody, na wakacje. To jest całkowicie możliwe.
No wiesz, ostatnie lata naprawdę były, ludziom się dobrze żyło, nie?
Trzeba im nie przeszkadzać. Państwo nie powinno zajmować się nakładaniem kolejnych podatków, utrudnianiem nam działalności. Niech nam po prostu pozwolą żyć, to my sobie poradzimy.
Mhm. Trochę zmieniając temat tego, co się dzieje u nas dalej na wschodzie, trochę przycich ostatnio się mało mówi, nie było kiedyś byliśmy, to rakieta spadła i <laughs> coś tam odgrzewaliśmy, ale chciałem Cię zapytać, bo dużo widzów też pyta, czy w ogóle według Ciebie NATO i Unia Europejska pcha w ogóle nas na wojnę, no bo jest niby cisza, ale cały czas gdzieś tam się tli.
Czy obecnie to nawet trochę tak wygląda, że Polacy to bardziej chcieliby, czy polski rząd dołączyć do tej wojny na pewno niż Unia Europejska, więc z tym stwierdzeniem to bym się nie zgodził. No ale oczywiście tak, no musimy uważać, niedaleko naszych granic jest wojna, być może niedługo będzie jeszcze bliżej, jeżeli pójdzie jakaś ofensywa z terytorium Białorusi, to ona będzie bardzo blisko naszych granic, więc jesteśmy blisko wojny i musimy bardzo uważać, żeby przypadkiem do niej nie przystąpić.
No ja też się martwię o to, no bo żyje się nam dobrze i trochę znowu to, co się widzi z ludźmi z Ukrainy, oni raczej, bo też pytanie było od widzów, czy myślisz, że Ukraińcy wrócą do siebie, ale z drugiej strony ja sam mam dzieci w szkole i tam mnóstwo osób zaczęło chodzić do szkoły. Jak oni mają wrócić, jak tu się uczą języka, zaczęli szkoły i tak dalej, więc...
Załóżmy nagle, że wojna znika, nie ma jej, tak? Cudownie się kończy, chociaż uważam, że szybko to się nie zakończy, ale dajmy na to, że tak będzie. Mamy kraj, który jest zdewastowany gospodarczo, zniszczony, zniszczone miasta, zniszczone elektrownie, wodociągi, linie elektryczne, nie ma prądu, gazu, wody, zniszczone drogi, nic nie działa, nikt tam na razie chyba nie będzie chciał inwestować. Po co tam wracać, tak? Jak tu mamy o tyle lepiej. Polacy, kiedy wyjeżdżali do Wielkiej Brytanii, wyjeżdżali masowo, to różnica w poziomie życia była inna, trochę mniejsza niż pomiędzy obecnie Ukrainą a Polską, więc jest duża szansa, że oni nie będą chcieli wrócić na Ukrainę i w sumie to nie ma co im się dziwić.
No tylko ja się też zastanawiam, skąd ci ludzie, bo dużo Ukraińców w Polsce mówią, podnieśli ceny najmu, bo wynajmują, kupują mieszkania, zostawiają mnóstwo pieniędzy, tylko jak oni tu zaczną żyć, no to pieniądze się przecież skończą, to nie ma chyba studni bez dna, więc oni zaś pójdą do normalnej pracy, więc zaraz...
Mam nadzieję, że jak najszybciej pójdą do normalnej pracy.
No właśnie, ale no to już przestaną zarabiać lepiej, więc ten najem i tak dalej będzie tak jak każdy Polak, nie? Więc chyba to nie wiem, czy te ceny będą wzrastały, patrząc z punktu widzenia, jak Polacy, jak będą Ukraińcy wszyscy tu normalnie pracowali. No dobrze, a czy myślisz, że jest szansa, żeby kiedykolwiek politycy odpowiadali za coś karnie? No bo też...
Muszą.
No ale jak widać, to nie działa.
Na razie nie działa, bo system jest zły. Oczywiście, że politycy i urzędnicy powinni odpowiadać za swoje działania, tak jak każdy inny.
Mam trochę pytań właśnie od widzów. Jedno z nich to jest, co sądzisz w ogóle o AgroUnii i czy widzisz z nimi jakąkolwiek współpracę?
Dzisiaj poszła wiadomość, że AgroUnia zakłada wspólną partię z Porozumieniem. Mnie to bardzo dziwi, nie wiem, kto miałby na taką partię zagłosować. AgroUnia z jednej strony jest takim ugrupowaniem buntu, z drugiej strony program pisze im ten lewak Zygmuntowski, więc ja tu nie widzę wielu nici porozumienia z nimi i też nie bardzo wierzę w to porozumienie ich z Porozumieniem.
Okej. Edukacja w Polsce. Jak widzę, ja sam widzę na dzisiaj też, ale też ludzie że widzą, że budują się nowe szkoły. Ja widzę nawet w moim mieście jakąś wiadomość, będzie piękna szkoła, duży budynek i wiesz, i sobie myślisz, kurczę, coś jest nie tak, no piękne budynki, prawie pałace, a w środku komuna. Nauczyciele, wiesz, jakby zarabiają tak mało, że mało kto chce uczyć. Drugie, te wymogi i program nauczania jest sprzed 30 lat i czy jest coś według Ciebie, co w ogóle trzeba zmienić, od czego zacząć? No bo na pewno nie od budowy nowego, pięknego budynku, żeby ta edukacja, żeby no nasze dzieci jakkolwiek mogły wyrosnąć na prawowitych <laughs> ludzi, nie?
Czy moje zdanie jest takie, że państwo nie powinno zajmować się prowadzeniem szkół, układaniem programu nauczania, niech to będzie robione oddolnie.
Teraz nawet idziemy w tym kierunku. To minister Czarnek się przyznał przy tej sprawie laptopów, że laptopy są potrzebne do tego, bo on chce standaryzować scenariusze lekcji. Już nawet nie spis lektur, nie podręczniki, nie programy nauczania, ale scenariusz lekcji chciałby standaryzować, żeby wszędzie był taki sam. Więc wszędzie idzie ta centralizacja, to odebranie ludziom wpływu na cokolwiek, że nauczyciel nawet po swojemu lekcji nie będzie mógł poprowadzić, bo dostanie jakiś odgórnie narzucony scenariusz nauczania, który na pewno będzie dziadowski. To wszystko trzeba odkręcać, trzeba szkolnictwo oddawać ludziom, rodzicom. To rodzice powinni decydować, czego i jak się uczy swoje dzieci. Powinna być konkurencja między szkołami, powinno być zdecentralizowane i oddolne.
No zdecydowanie się zgadzam i tutaj patrząc też na moje dzieci już widzę, jak oni jakby idziesz, to tak jest, że jest dziecko małe, wszystko się uśmiecha, wiesz, o wszystkim mówi pozytywnie, ma jakąś wizję, jest kreatywne, idzie do szkoły i nagle już nie ma tej pewności siebie, nie jest takie dumne i to wszystko jakby gdzieś ginie, nie? To idąc dalej, czy w ogóle myślisz, bo wcześniej mówiliśmy o wojnie, ale czy w ogóle Putin może zaatakować nasz kraj?
Oczywiście, że może. Nie wiem, jak się potoczy wojna na Ukrainie. Teraz mamy jakąś pauzę operacyjną. Stany straszą, że będzie duża ofensywa rosyjska na wiosnę. Ja naprawdę nie potrafię przewidywać przebiegu wojny. Jakby kogoś pytać wiosną 40 roku, jak się potoczy druga wojna światowa, to pewnie nikt by nie trafił, więc to jest takie wróżenie z fusów. No mamy wojnę, jest to bardzo niebezpieczna sytuacja, ale no nie przewidzimy, co tam się teraz wydarzy, ale tak, wojny się czasem rozlewają na inne państwa, więc taki scenariusz jest możliwy. Miejmy nadzieję, że się nie wydarzy.
Mhm. A czy po dojściu do władzy myślisz o tym, żeby zredukować liczbę urzędników, jakby się udało?
Oczywiście, że tak.
Zdecydowanie, no ale myślisz, że jakby jakoś diametralnie masz na to pomysł, no bo wszędzie chyba w ostatnich latach ta liczba naprawdę urosła.
Urzędnicy są po to, żeby wprowadzać różne pomysły regulacyjne, żeby przestrzegać jakichś tam przepisów. Jak się zniesie te przepisy, no to liczba urzędników potrzebnych się znacząco zmniejszy.
Mhm. Może będzie tak jak ustawa Wilczka na jednej kartce i to by było naprawdę przydatne, nie?
O, na przykład.
Do dzisiaj, na szczególnie dzisiejsze czasy. Dobrze, tutaj mamy o poborze do wojska. Czy co o tym sądzisz i czy jak dostaniesz wezwanie i byłoby takie, to pójdziesz do wojska?
No, oczywiście, że pójdę, jeżeli dostanę wezwanie. Każdy ma moralny obowiązek ojczyzny, natomiast dobrze zorganizowane państwo raczej nie szkoli 36-latków, bo to trochę mało perspektywiczny zawodnik, tak jak z piłką nożną, tak? Widziałeś klub piłkarski, który zaczyna trenować 35-latków? No nie, bo nawet jak kogoś cudownie szybko nauczą, to ile lat on jeszcze będzie w stanie grać tą piłkę? I z wojskiem jest dokładnie tak samo. Według mnie powinno się szkolić 18-19-latków, najlepiej w tym okresie między maturą a studiami, to najmniej dezorganizuje życie. No jak kogoś nauczymy, no to potem przez 20 lat zachowuje te umiejętności. To jest dużo bardziej sensowne rozwiązanie.
Mhm.
A czy w ogóle da się jakoś rozliczyć obecną władzę z ich działań?
W obecnym systemie nie, bo nawet jak NIK zgłasza jakieś nieprawidłowości, to potem prokuratura zarządzana przez Zbigniewa Ziobrę to nie dopatruje się żadnych nieprawidłowości. Więc w obecnym systemie, kiedy chociażby Najwyższa Izba Kontroli nie ma możliwości samemu zanoszenia spraw do sądu, tylko musi korzystać z Państwowej Prokuratury, no to jest ciężko. Trzeba zmienić ten system, trzeba też zmienić prokuratora generalnego.
Mhm. No, odnośnie w ogóle sądów to jest chyba też bardzo duże pole do poprawy, bo przy prostym, nie wiem, podziale ziemi, ja na przykład też z tym walczę od zwykły podział ziemi, udziały, gdzie wszystko jest, nie ma nawet budynku, ciągnie się to latami, wiesz, przekładana <laughs> rozprawa, mówię, kurczę, rozprawa mogłaby się w tydzień odbyć, przychodzisz, nie zgadzamy się, to nie, no to ja decyduję jako sąd do widzenia. A tutaj jest, ja mówię, napisałem nawet do sądu pismo, że chciałbym, żeby chociaż moje dzieci dostały zakończenie tego tematu, no bo jak masz się wybudować, jak masz coś zrobić, jak masz swoje i nawet sądy <laughs> dzisiaj nie są w stanie ci pomóc, no to jak?
No właśnie na tym polega biurokracja, że ludzie zamiast budową domu czy zajmowaniem się swoją firmą, zajmują się papierami, zgodami, certyfikatami, pozwoleniami. To wydłuża wszystko i potem mniej czasu mamy na rozwijanie naszych firm, na budowanie dobrobytu i wszystkim się gorzej przez to żyje.
A czy jesteś za tym, żeby przymusić gminy, by sprzedawały ziemię deweloperom w zamian za mieszkania?
Ciężki temat. Ja w ogóle jestem raczej nie za tym, żeby ludzi do czegoś zmuszać, więc kierunek chyba zły. Natomiast faktem jest, że bardzo dużo ziemi jest w rękach gmin, samorządów, państwa i to blokuje niestety budowę.
Mhm. To muszę spytać, bo to jest biznes misja i też jest pytanie od widzów w ogóle. W co ty inwestujesz, jak masz jakieś nadatki finansowe? Czy możesz powiedzieć? I może masz jakieś też inwestycje, które według Ciebie, które według Twojej jakiejkolwiek wiedzy, które nawet podatkowej czy klientów, nie warto inwestować w dzisiejszych czasach?
Tak jak wielokrotnie mówiłem, nie zajmuję się doradztwem inwestycyjnym, nie znam też przyszłości, więc nie wiem, w co się będzie opłacało inwestować, a w co nie będzie się opłacało inwestować. Na pewno opłaca się inwestować w siebie, zdobywać nowe umiejętności, uczyć się nowych języków, zarówno kompetencje miękkie, twarde. Inwestowanie w siebie w zasadzie zawsze się zwraca i to z niesamowitą stopą zwrotu.
Mhm. To kończąc ostatnie pytanie. Dzisiaj mówi się trochę coraz więcej o falach rozwodu. To jest też, że zapominamy często, jako przedsiębiorcy pracujemy długo, rodzi się bardzo mało dzieci rekordowo i jakby no, dokąd zmierzamy w ogóle jako świat, jako cywilizacja, jako Polska, jako Europa, skoro no, mało się rodzi dzieci, coraz więcej rozwodów, żyjemy jakby osobno, mamy jeść, no wiesz, to co nam ktoś każe, no to...
Idziemy w bardzo złym kierunku, również demograficznie. No bez rodzin nie będzie dzieci, bez dzieci nie będzie komu pracować na nasze emerytury. Nasze społeczeństwo troszeczkę się rozpada. Jest to bardzo smutny kierunek, którego nie popieram, ale no nie można nikogo zmusić do założenia rodziny. To też byłby zły kierunek. Chyba nawet Chiny nie robią takich rzeczy, więc my tym bardziej nie powinniśmy. No ludzie się tak przyzwyczaili do tego, że żyją sami i w pewnym wieku to jest może okej, ale potem nagle ktoś może nabrać wrażenia, że coś w swoim życiu stracił, bo nie do wszystkiego da się wrócić. Jeżeli jakaś kobieta ma już, nie wiem, 45 lat, 50, to już nie założy rodziny, nie urodzi dzieci i nagle się orientuje, że coś się w życiu ominęło, być może coś bardzo cennego, więc wydaje mi się, że warto tak poprowadzić swoje życie, żeby na starość nie mieć bardzo dużych wyrzutów sumienia i wielkiego poczucia pustki i straty.
Tego życzmy też widzom. Bardzo Ci dziękuję za merytoryczną rozmowę. Życzę Ci samych sukcesów dalszych. Trzymamy kciuki, także cześć.
Dziękuję.
Dzięki.